Moi drodzy, witamy Was bardzo gorąco. Świeżutki transport przyjechał, stoi za nami. Co to dzisiaj przyjechało?
Co tutaj do nas przyjechało? Najpierw zacznijmy od Dodge'a Durango, którego właśnie rozładowujemy. Jest to dwudziesty pierwszy rok pięć siedem. E, następnie Challenger i Nissan trzysta siedemdziesiąt Z z bardzo fajnym przebiegiem. Kilka autek jest już również na placu. My zaczynamy sobie opisy tego, co mamy na placu, a autka, które są za nami, opiszemy sobie e, zaraz również stojąc koło nich. Także co, działajmy.
I pokażemy Wam wszystkie najciekawsze detale, wszystkie szkody oraz ceny, także poznacie kompletną historię od A do Z. Zapraszamy! Moi drodzy, w Stanach Zjednoczonych e, Touring, tudzież zwany kombi, jest dosyć dużą rzadkością, ale trafił się taki piękny rarytas w kolorze białym B M W F trzydzieści jeden. Jak możesz troszkę więcej szczegółów.
trzysta trzydzieści X-Drive, X I dokładnie, czyli X-Drive oraz silnik B czterdzieści osiem, czyli dwulitrowa jednostka już poliftowa. To świadczy również o tym, że auto jest poliftowe. Mamy tutaj dwa tysiące osiemnasty rocznik e, samochodu. Bardzo fajny temat, ponieważ przez to, że e, segment samochodów kombi jest rzadko spotykany w Stanach, e, również dużo osób nie licytuje takich samochodów, przez co można je kupić sporo, sporo taniej.
A jaka jest różnica pomiędzy sedanem klasycznym a Touringiem, tak jak tutaj?
Wiesz co, tak jak tutaj autko kosztowało siedem tysięcy sto dolarów, sedany, tudzież Gran Coupe w czwórkach kupujemy zazwyczaj w przedziale osiem do dziesięciu tysięcy. Oczywiście zdarzają się tańsze modele. Zdecydowanie częściej kupujemy również modele o oznaczeniu dwadzieścia osiem i, czyli silnik przedliftowy, który jest sporo gorszy od jednostki, którą mamy tutaj, i je kupujemy w przedziale cztery do sześciu tysięcy dolarów. Wszystko zależy oczywiście od szkody, ale tutaj jak za tą cenę mamy naprawdę niskie uszkodzenie, no i fajny strzał.
Omówmy sobie szkodę, no bo zobaczmy. Zderzak wszedł do środka, lampa, błotnik, koło cofnięte, coś poważnego?
Nic poważnego, ja myślę, że tutaj będzie tylko i wyłącznie kwestia wahacza, że nawet amortyzator nam nie oberwał. Wszystko oczywiście zobaczymy, kiedy wjedziemy autem na podnośnik, ale wnioskując po tym, co, co widzimy po kole, koło jest oczywiście skrętne, autko zjechało samo z lory.
Mhm.
Myślę, że nie będzie tutaj nic poważnego. Naprawa kosmetyczna, szybka i przede wszystkim tania.
No i zobaczcie jeszcze jedną ważną rzecz, mianowicie kopuła. Wszystkie tutaj mocowania są na swoim miejscu, także nie jest to jakieś poważne uszkodzenie, tak jak na przykład tam. Także zobaczcie, to jest większe uszkodzenie, ale też podlega naprawie, a tu macie mniejsze uszkodzenie. Zawsze samochody ze Stanów Zjednoczonych to bardzo fajne, ciekawe, wiecie, konfiguracja oraz to, co znajdziemy w środku. Zobaczmy, co tutaj jest. I przyznam szczerze, patrzyłem troszkę wcześniej, mamy czarną tapicerkę Dakota, ona jest ładna, niezniszczona. Dodatkowo srebrne listwy i wykończone wszystko jest drewnem. Jakby tego było mało, mamy również żaluzje, o, znaczy rolety, rolety, tak. I przednią, i tylną. Także bardzo fajna specyfikacja. Dodatkowo srebrne listwy dookoła. No i oczywiście Touring w wersji trzy trzy i poliftowy.
Elektryczna klapa to jest normalne, później Wam jeszcze pokażemy, jak otwieramy tylną szybę. Dywaniki gumowe, także znalazły się dodatkowe elementy, bardzo fajne i takie i dużej wartości. Jak nie wiecie, to możecie sprawdzić, ile to w B M W kosztuje. Tanio nie jest. Ale dobra, wróćmy tutaj sobie jeszcze do samochodu. Co jest fajne w Touringach, to również szyba tylna otwierana. Zobaczcie, ciach. Więc jeżeli potrzebujecie coś szybko wrzucić, tak pach, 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 to otwieracie samą tylną szybę i temat jest załatwiony. Co jest fajne, to na pewno to, że samochód jest w bardzo dobrych pieniądzach, z niedużym przebiegiem, szkoda też nie jest duża i z dostępnością części B M W bardzo szybko i łatwo naprawicie tego typu pojazd. To co, idziemy dalej. Za nami Dodge Challenger, co ciekawe trzy sześć V sześć z przerobionym układem wydechowym. Fajne jest to, że mamy silnik z przodu, napęd na tył. Aha, niech żyje fantazja.
E, szkoda, że jest to V sześć.
Eee, tam.
Zdecydowanie rzadziej kupujemy te samochody, ale dzięki temu, że jest to V sześć, kupujemy je po prostu e, taniej. E, zalety V sześć to, że jest ona bajecznie tania w eksploatacji. Wadą niestety jest e, niski moment obrotowy, który no, jak na silnik wolnossący nie daje nam za bardzo pojeździć, ale mamy brzmienie już V-ki, więc nadal jest to level wyżej, wyżej niżeli dwulitrowa jednostka z europejskiego samochodu.
I posłuchajcie, jak gada.
E, przejdźmy sobie.
Cena, przejdźmy do ceny, no bo cena czyni cuda, prawda?
Oczywiście. Za ile kupiliśmy to auto? cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt dolarów. No, brzmi dobrze. A chodźmy, zobaczmy sobie uszkodzenie. Czy to auto jest bardzo uszkodzone, mniej uszkodzone? Zjechało nam samo z lory, więc wnioskuję, że zbyt dużego uszkodzenia tutaj nie ma. Zwróćmy uwagę na felgi. Widzimy, jak bardzo wypełniają one nam obręcze. Myślę, że mamy tutaj dwadzieścia dwa cale. Potężne koło. W Polsce rzadko możemy spotkać tego typu obręcze. W Ameryce jednak częściej możemy na to trafić, szczególnie na aukcjach, i mamy fajne zaskoczenie w postaci dużych kół. Adam, chciałbyś jeździć z kołem w dwudziestodwucalowym?
E, znając nasze polskie warunki, to super wygląda, mniej komfortowo z eksploatacją, ale przejdźmy do szkód, prawda? Mamy uderzony przód, mamy również delikatnie wjechany pas, e, mamy dojechane chłodnice. Czy to jest coś strasznego?
Nie ma tutaj nic strasznego, co e, fajne, co widzimy, belka jest cała, e, przez co możemy sobie wnioskować, że podłużnice również będą nietknięte. E, jedną lampę najprawdopodobniej również będziemy mieli całą, nie, od góry mamy ją uszkodzoną, czyli dwie lampy e, do wymiany. Fajna szkoda, nie mamy tutaj naruszonego żadnego elementu konstrukcyjnego. Wiadomo, delikatny koszt e, naprawy będzie poprzez to, że mamy po prostu dużo elementów, e, ale maseczkę również mamy nietkniętą. E, myślę, że auto po prostu wjechało w jakiś stojący obiekt.
Podsumowując, jeżeli szukacie fajnego samochodu w niedużych pieniądzach, to jak najbardziej trzy sześć V sześć. Przede wszystkim ekonomiczny silnik brzmiący V-ką, no i jakby nie było Dodge, prosto z Ameryki.
Dokładniej, mamy prezencję niczym Vin Diesel.
Everything be alright. Yeah, yeah. I need a sign, 'cause I don't wanna
Samochody z Ameryki to nie tylko Dodge, nie tylko takie, wiecie, typowe muscle cary, ale to również funkcjonalne samochody w pełni użyteczne, które są znane dla naszych marek premium. Obok mnie Audi Q pięć.
Oczywiście, czyli segment, który jest bardzo popularny w Europie. Auto typowo europejskie, nie mamy tutaj żadnych różnic poza oczywiście obrysówkami w zderzaku, poza czerwoną lampą, którą wymieniamy na europejską i jest pomarańczowa. Auto w pełni możemy sobie przystosować do warunków europejskich, a możemy kupić je znacznie taniej w fajniejszej wersji wyposażeniowej. Tak jak w tym przypadku mamy Q pięć w wyposażeniu Premium Plus z napędem oczywiście Quattro, dwulitrową jednostką z dwa tysiące dziewiętnastego roku, z niskim przebiegiem około czterdziestu tysięcy mil oraz kupioną za siedemnaście tysięcy sześćset dolarów. Cena moim zdaniem całkiem przyjemna. Adaś, jak twoim?
Ile to wychodzi mniej więcej?
Około stu tysięcy z delikatnym groszem.
Za tak świeże auto brzmi całkiem dobrze. Uszkodzona klapa, uszkodzona lampa, uszkodzone również poszycie dolne. Mm, nie wygląda to źle, jak mam być szczery.
Nie, no przede wszystkim to, na co musimy zwrócić sobie uwagę przy autach uszkodzonych w tył, to szpary, które w przypadku dużego uszkodzenia po prostu zawsze na drzwiach nam się zjadą.
O.
Tutaj widzimy, że to uszkodzenie jest naprawdę bardzo kosmetyczne, wręcz rozebrane do wyceny przez ubezpieczalnię. A w środku mamy masę części, które z pewnością wykorzystamy.
Zgadza się, masę części <clears throat> takich, które były i będą do wykorzystania. Co ciekawe, jasna tapicerka, ale często pytacie, ojej, uszkodzony, ale słuchajcie, w Polsce też dochodzi do kolizji i to nie jest nic nat- naturalnego, że występuje coś takiego jak kolizja. Zwłaszcza się, często się zdarza, że samochody uznawane jako nowe z niedużym przebiegiem. Na przykład znam taką historię, że auto wyjechało świeżo z salonu i co, pierwsze dwadzieścia kilometrów, pach, M cztery Competition. Zdarza się, zdarza się. No i auto też podlega naprawie i od razu auto nie ma trzydziestu kilometrów, nie miało trzydziestu kilometrów, a już miało szkodę, taką, którą trzeba było naprawiać. Samo życie, samo życie. Ale przejdźmy tutaj, pokażmy jeszcze szybko wnętrze. Nie mamy wystrzelonych podów, nie mamy również <clears throat> uszkodzeń, jeżeli chodzi o tapicerkę. Także prócz tego, że auto się ubrudziło w transporcie, zobaczcie tutaj na podłokietnik, co można wyczyścić, a także na delikatnie przybrudzoną tapicerkę. To fura prezentuje się naprawdę dobrze. Pokażmy jeszcze przód, bo tutaj nie ma żadnych uszkodzeń. I co ważne, od góry jest szklany dach. Więc ty, Nikodem, widzisz więcej, bo jesteś wysoki, ja tu muszę podskakiwać.
Ale zobaczcie, uszkodzenie jest w tylnej części, przód, no dobra, tu delikatnie, dojechane. Ale nie zmienia to jednak faktu, że to bardziej parkingówka niż jakiś hardcore, e, tak jak się mówi, że auto ze Stanów to Jezu w ogóle, co to się nie dzieje? Nie, jak najbardziej fajną furę można znaleźć i przetransportować ją do Polski. Dorzucamy coś jeszcze do tego?
Myślę, że mamy wszystko.
Nie, szybka adaptacja, konfiguracja na język polski, menu i tak dalej, lampy modyfikujemy.
No tutaj jeszcze mamy o tyle fajnie, że jest Virtual Cockpit, więc wystarczy nam tylko kodowanie licznika, nie musimy zmieniać tarczek.
Także widzicie, jak prosto, łatwo i przyjemnie. To co, idziemy dalej. Pach.
Watch T V and step out, fake love. Let the drama unfold with my brain numb.
W tym materiale chcemy Wam też pokazać, że głównie samochody, które przyjeżdżają ze Stanów Zjednoczonych, to nie są Mustangi, to nie są Corvetty, to nie są typowe muscle cary, ale to również auta znane z naszego europejskiego rynku, które trafiają na Amerykę i później z tej Ameryki trafiają z powrotem do Europy. Ahoj przygodo. W każdym razie Audi A trzy. I co ciekawe, nie jest to R S, nie jest to S, jest to, kolokwialnie mówiąc, A trzy.
A trójka, ale oczywiście z dwulitrową jednostką oraz napędem Quattro, także jest to prawie już S trzy. Mamy tutaj również pakiet S-Line, auto bardzo kosmetycznie uszkodzone, jak widzicie. Mamy zdemontowany przedni zderzak, mamy uszkodzony jeden wahacz w lewym kole, ale całość, tak jak i maska, wygląda na praktycznie całą. Jeżeli chodzi o maskę, nie, mamy tutaj delikatne obtarcie tylko i wyłącznie i to wszystko. Więc auto naprawimy sobie w koszcie pięciu do sześciu tysięcy złotych i będziemy mogli cieszyć się nowym samochodem wprost z Ameryki, który jest europejski.
Dodatkowo, jeżeli chodzi o uszkodzenia, to lewy przód, aczkolwiek nie ma tutaj dużych uszkodzeń. Kopuła na swoim miejscu, słupek B na swoim miejscu. Jedyne co, to faktycznie wahacze, które postanowiły troszkę się uwolnić od kołyski i sobie poszły w swoją stronę. Nie zmienia to jednak faktu, że to nie są takie wielkie szkody, które powodują, że człowiek się zastanawia, o kurczę, przystanek czy coś innego z tego będzie. Zobaczcie, w ramach szkód możemy również dorzucić tutaj jest zbiorniczek do spryskiwaczy, który ma pęknięte mocowania, aczkolwiek
No ale to jest kosmetyka.
tak. A chodźcie, jeszcze jeden detal wam pokażę. Filmuję się ciągle, filmuję się. Dawaj, dawaj, Nikodem. Patrz, jaka tu była ciemna folia, bo to jest nie do wiary. Popatrz. W Ameryce również oklejają wszystkie. I tu też zobaczcie, jak folia była zaklejona. Mam pod palcem kawałki amerykańskiej folii. Tu są, tu są. Dobra, zobaczmy, co w środku. Jak to ciemna szyba, to musi być również ciemna tapicerka. I wszystko mamy w ładnej, ciemnej, czarnej skórze. W środku jakichś dodatkowych znalezisk brak. Nie zmienia to jednak faktu, że o, coś się nam tu zagadało przepięknie. Z tyłu czysto M, B M P tuning. O, coś jeżeli kojarzycie, to dajcie znać w komentarzu. Ja nie kojarzę.
Czyli będziemy mieli jakiś sofcik. Okay.
Dobra, idziemy dalej.
Brain numb, uh, yeah, I'm still Digesting everything that's going on, second guessing.
Tutaj mamy wysyp Audi i obok nas Audi Q siedem. Taki wielki zbój rodem ze Stanów Zjednoczonych, co dostał przodem. Chlas.
No, dostał to może zbyt mocne słowo, bo również mamy tutaj delikatną obcierkę parkingową. E, mamy zdemontowany zderzak, e, mamy zdemontowany błotnik, ale maskę widzimy, że mamy całą. E, jedną lampę mamy na aucie, zobaczymy, czy druga będzie gdzieś w środku. E, jeżeli chodzi o samo auto, dwa tysiące dziewiętnasty rok. E, auto o tyle ciekawe, że mamy tutaj wersję dwulitrową, czyli to, co częściej kupujemy e, w Europie. E, korzyścią dwulitrowej jednostki jest oczywiście akcyza, e, ponieważ będzie tutaj trzy i jeden procent, a nie tak jak w przypadku trzylitrowej Q siedem osiemnaście i sześć, więc mamy kolejną oszczędność.
O cenie powiedziałeś już?
Nie powiedziałem jeszcze o cenie, powiedziałem na razie o silniku i o...
A, zdradźmy cenę.
Zdradźmy cenę. Cena czternaście tysięcy sześćset dolarów.
Chodźcie, pokażę wam jedną ważną rzecz. Nikodem, zapraszam cię po pięknych włościach tutaj lokalnych. Pięknie. I teraz patrzcie, co znalazłem w środku, w tak zwanym międzyczasie, bo jak auta zjeżdżają z lory, to my tego nie widzimy. Tu macie takie ui, bardzo, bardzo fajną roletkę, drewno, ale tu jest zderzak i to jest coś, co ja się, czym ja się zawsze bardzo cieszę, bo jest to tablica rejestracyjna prosto z Kalifornii. Yeah! I to jest zawsze taki element, który bardzo cieszy, bo wiemy, że to jest auto z amerykańską historią. Na pewno w środku są dolary albo chociaż euro, e, centówki. A te centówki często się zdarzają, bo taką centówkę znaleźliśmy w Audi. Chodźcie, pokażę wam jeszcze. Centówka to jest ważna rzecz. Opa! Popatrzcie, jeden cent, jeden cent i świat można zmienić. Dobra, odkładam na miejsce.
Niech nowy właściciel się cieszy.
Niech nowy właściciel ma rad- radość. Dobra, wracając do Audi.
Chodźmy, zobaczmy, co mamy w bagażniku. Widzieliśmy już, że mamy zderzak. E, I zderzak nawet w lewej stronie był e, cały. Mamy również błotnik, który na moje oko również wygląda na cały.
Tapicerkę.
E, To co? Wyglądałoby na pierwszy rzut oka na to, że nie mamy tylko lampy, możemy składać auto, polakierować zderzak i jeździć.
I wyjazd. Brzmi prosto i tak też jest w rzeczywistości.
No, ja jestem pod wrażeniem. Nie spodziewałem się, że będziemy tutaj mieli aż tak kompletne części i przede wszystkim całe.
Skromny jak zawsze.
No, bania.
No to co, cenę znacie, wiecie jak samochód wygląda, lećmy dalej.
Give me a sign, will everything be alright?
A przed nami Dodge, Dodge Durango w wersji poliftowej z tymi fajnymi przetłoczeniami na masę, wlotami, wylotami powietrza z silnikiem Hemi.
Dokładnie. Polift, więc rocznik dwudziesty pierwszy, autko świeżutkie e, z fajnej wersji, ponieważ mamy tutaj silnik pięć siedem V osiem e, i napęd na cztery koła, czyli wersja, która moim zdaniem jest najkorzystniejsza zarówno finansowo, jak i po prostu daje nam najwięcej e, frajdy z jazdy, jak i również jest bardzo ekonomiczna, ponieważ pięć siedem Hemi to silnik, który ma odłączane cztery cylindry i na trasie potrafi spalić nam nawet osiem litrów. W tak dużym samochodzie, który jest siedmiomiejscowy, bardzo fajnie wyposażony i wprost idealny na nasze ulice.
Szkody? Omówmy szkody, bo tutaj coś się...
Szkody, chodźmy, zobaczmy. E, troszeczkę wygląda nam to przerażająco, jeżeli popatrzymy z bocznej perspektywy, ponieważ koło dość mocno <laughs> e, koło dość mocno nam się cofnęło.
Moje wygląda ok.
E, w tym przypadku będziemy mieli najprawdopodobniej e, całe zawieszenie do wymiany, czyli sanki, wahacze, amortyzator, e, oczywiście błotnik, lampa, maska i zderzak. E, jeżeli za-, zagłębimy się w tą szkodę, nie jest ona w żaden sposób przerażająca, e, jest po prostu źle wyglądająca, ale autko zaraz będzie służyło, będzie jeździło.
Cóż więcej powiedzieć? Naprawa jak najbardziej wykonalna, części są?
Oczywiście tych samochodów mamy na polskim rynku całkiem sporo, więc części bez problemu kupujemy, zarówno eksploatacyjne, jak i blacharskie, które są potrzebne nam do naprawy tego auta.
Dobra, zobaczmy jeszcze co w środku. Ciemna szyba, to na pewno to jest typowe dla Stanów Zjednoczonych. Zobaczcie, jak jest ciemno. W środku trochę części jest, to tak o, szybkim rzutem możemy wpaść do środka.
Co jest fajne w Durangach, to że mamy wersję sześcio- lub siedmioosobowe. Jeżeli mamy wersję sześcioosobową, to zobaczcie, pierwsze cztery osoby siedzą na zupełnie oddzielonych fotelach, co jest bardzo komfortowe dla, dla podróżujących. Następne dwa oczywiście są składane. One już są troszeczkę bardziej ściśnięte, ale również można w nich jeździć po prostu komfortowo.
R T, nie ma żartów.
No, wersja już lepsza wyposażeniowo, zresztą pięć siedem i napęd na cztery koła raczej wychodzi tylko w dobrych, fajnych wersjach wyposażenia.
On the screen, you gon' see me making moves. You gon' see me scheme like I got something to prove.
Nissan trzysta siedemdziesiąt Z prosto ze Stanów Zjednoczonych, dwumiejscowy, typowy sportowy samochód, rok produkcji dwa tysiące dziesiąty, prawda?
dwa tysiące dziesiąty rok produkcji oraz bardzo niski przebieg. Tak jak widzicie na szybie, trzydzieści trzy tysiące dziewięćset cztery mile. Jak na ten rocznik, no ja jestem pod wrażeniem przebiegu i takie perełki, no to tylko i wyłącznie w Stanach. A cena trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt dolarów. Patrząc na to, że te auta bardzo mocno szybują nam z wartością w Europie, w tym momencie za taką zetkę musimy zapłacić około stu tysięcy, no jest to kosmiczne przebicie. Jeżeli chodzi o sam samochód, Adam dość mocno siedzi w samochodach japońskich, więc ma dość dużą wiedzę. Jak oceniasz ten model?
Znaczy, jeżeli chodzi o model, to przyznam szczerze, to jest specyficzne dzieło Nissana. Nie zmienia to jednak faktu, że jeżeli szukacie, szukacie dwuosobowego sportowego samochodu, no to idealnie trafiliście. Nie, Nissan, czyli ta japońska genetyka, tutaj już dotknięta przez paluszki Renault, co prawda, wybaczcie, że to mówię, ale taka prawda. Nie, nie zmienia to jednak faktu, że pancerny układ napędowy, dosyć ciekawy silnik, widlasta V sześć i jedyne co w amerykańskich samochodach warto zmienić, to hamulce z przodu, które są jednotłokowym odpowiednikiem, znaczy nie odpowiednikiem, jednotłokową wersją. Na Europę, co ciekawe, zawsze były czterotłoki. Tutaj również mamy felgi, jeżeli się nie mylę, to z trzysta pięćdziesiąt Z, takie też były w Zetkach. Co ciekawe, uszkodzenia, omówmy je tutaj, nie widzimy przednich lamp, one pewnie są schowane. Jeżeli chodzi zaś o e, elementy przednie, no to będzie co wymieniać, nie ma co ukrywać.
Zaś po prawej stronie koło rezerwowe. Obstawiam, że w bagażniku nie będzie czwartego koła. Jest to wersja z automatyczną skrzynią biegów, także serduszko powinno być w bardzo dobrej kondycji. No i dodatkowo również takie drobne uszkodzenia tyłu. Także mamy bardzo dobrą cenę, auto z niskim przebiegiem, automat, więc będzie jeździło bezproblemowo. Fajnie, szybko i dynamicznie. Trzeba dopieścić kosmetykę, poprawić przód i można jeździć. Co ciekawe, bardzo duża obfitość dostępnych bodykitów, także jeżeli właściciel chciałby iść w szybkich i wściekłych, to jest ku temu opcja.
Dokładnie tak. Dziękujemy Wam bardzo za kolejny transport i do zobaczenia na kolejnych.
No właśnie, kciuk w górę, subskrybujcie i wbijajcie na nasze sociale, bo tam się dzieje dużo, dużo, dużo więcej. Także bądźcie z nami na bieżąco, bo się dzieje i się napędzamy coraz bardziej.